Pam, para, pa, pa, pam! Witam was dzisiaj w moim odcinku. Od paru dni nie było odcinków. Nie wiem od ilu, ale w tym nie było odcinku od dwóch. Znaczy, nie był to odcinek, ale było intro. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego zmieniłem nazwę. Tak. Zmieniłem nazwę. Bo wróbel, no wiecie, wróbel, co nie? Nie jest takim pasującym imieniem do mnie. Bo ja jestem, przecież jestem Alan, ale nie. Ja sobie wolę zmienić na nick na YouTubie na M nie, nieaktywny. A zanim przejdziemy do grania, to chcę was zachęcić do subowania mojego kanału. Zostawcie lajka w górę. No i wtedy napisz, i jeszcze napiszcie w komentarzach hashtag małpiszon, bo ja tutaj mam małpiszona ikonkę. Dobra. Idę sprawdzić, czy mogę już nick w sumie zmienić, widzowie. Kurde. Czekajcie, zaraz wrócę, jak zmienili. Dobra, jednak niku się nie udało zmienić. Niku się nie udało zmienić, no. I właśnie teraz no gramy Pet Simulator X. Jak wiecie, wczoraj był update o osiemnastej. Kto był, no to, no to jest fajnie, jest nowy bar, nowa fontanna, ja byłem. I pisało, żebyśmy i pisało, żebyśmy wyszli, potem wyszliśmy, zobaczyliśmy, zobacz, zobaczyłem jak Hugekata, że jest nowy. No i oczywiście wyszłem z gry pograć sobie w coś innego z kolegą, a tu się okazało, że, że jest zablokowany Pet Simulator X. O dwudziestej drugiej wchodzę, a jest już odblokowany Pet Simulator X. Ale najgorsze jest to, że misję trzeba. O właśnie, konkurs na pecika, któregoś stąd. W sumie mogę zrobić konkurs na, na te, na te, o, takie pety.
No bo mi są niepotrzebne. Ja mam takie trzy gwiazdkowe tutaj. O! Właśnie je zdejmuję. Dobra. Lecimy! Jak widzicie, aksolot, ocean i tam możecie zdobywać aksoloty. Ale jest ta, taka, taka prośba. Bijemy tysiąc łapek. Ok, a na tysiąc łapek rozwalamy jedną skrzynię i z tego robimy live'a. Dobra. Dobra, ale poczekaj. Zobaczcie, co się dzieje. Jeden z S T Quest. Break sześć gigant hacker chest nagle. sześć gigantycznych hacker chestów. Return when you have finished. A wcześniej było dziesięć. Ale nie wiem dlaczego. Czy tu chodzi o to, żebym zniszczył dziesięć takich skrzyń? Tak. Jak teraz niszczę, to zobaczymy, co się zmieni. Bo tam jest. Właściwie teraz to jest cztery. Co? Dobra. A teraz ile? Widzowie, cztery gigantyczne skrzynie, czyli te. Anna Lollipop. Jeszcze tekstura się nie załadowała. Dobra. Zobaczymy, ile teraz muszę zniszczyć. O, ja mam na maksa tą rangę max, bo mam the besta. Czyli bardzo dobry. Trzy, trzy skrzynie jeszcze. Gigant. Te trzy skrzynie muszę.
Dobra, widzowie. Myślę, że na tym odcinku dobijemy do Axolot Ocean i trochę jeszcze pozbieramy tych podobno jakichś kolorowych coinów. A wiecie, że Hugekaty będą podobno do bezużyteczne? No. A więc nie polecam teraz mieć Hugekatów, bo będą bezużyteczne, bo są lepsze Hugekaty. Polecam mieć te lepsze. Czy ja naprawdę muszę tylko dwie skrzynie zniszczyć? Noż kurde. No nie, no w sumie nawet nieźle, bo zaraz jedną skrzynię będę musiał tylko zniszczyć. Breaking my, my house, my house, breaking my, my. O kurde, złota rąsia. O, zlagowało mi Robloxa. Czemu ja nie chodzę? Ktoś mi, ktoś mi dał deskę? O co chodzi? Dobra. Ja zaraz mogę się tepnąć tam. Widzowie, nie za dużo nam to zajęło. sześć minut. Teraz tylko tą skrzynię zniszczę. No, jestem mistrzem. A więc będę, będę prosem. No, mi już jest niepotrzebne. Ej, ale są też, co nie? Tacy, co dopiero jeszcze nie mają hakeru portal. Że nie mają haker portal. Hacker portal. No bo wiecie, oni jeszcze grają y, z, z jeden dzień i dostali jakiegoś słabego peta. Polecam dawać tym, bo, bo skoro już nie będziemy grać na tej wyspie, no to możemy oddać każdemu swoje wszystkie pety. Okej? Uwaga. Co to jest lot max?
Okej, ale już pierwszą misję mam zrobioną. Widzowie, ale nie no, powiem tyle. No nas oszukało też. Moje peciki są dobre. Hmm. Właśnie a propos pecików, zaraz idę otworzyć yy, sobie ze trzy miliony jajka. Tamte, bo tam dziesięć milionów, dziesięć bilionów kosztuje tych haker tech coinów. A te dominusy wam się nie opłacają, co tam są za bilion koło trading plaży. Chociaż trading plaży mam. No to trading plaża wam się bardziej opłaca. Tylko tyle mam do powiedzenia. Kurde, czy chodzi o to? O, pięćdziesiąt takich? Czy ja będę miał z milion? Znaczy z osiem bilionów. Jeszcze tylko czterdzieści dwa, widzowie. Może dzisiaj na odcinku dobijemy. Chociaż... No, spróbujmy dobić. Dobra, niech mi niszczą. Niszczą. My, my sobie coś porobimy. O właśnie, ja mam jeszcze te potionki. Widzowie, patrzcie, ja mam potionki po godzinie poustawiane, bo ja, bo, bo, bo ja zbagowałem to tak, że ja mam tyle potionków. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja idę na te szopa. Um, Bidulek jest lepszy, ja sobie kupuję w tamtym w tamtej słabiźnie, ja sobie tutaj kupię, aż zdobędę Hacket Huge Cat. Haxigator. Mm, słaby, cztery procent na niego jest. Ja jeszcze mam tego Axolota jak coś. Takiego zhakowanego. Hacket Cat. Eee, coś słabsze, coś bardziej słabszego niż ten Haxigator. Haxigator, bo ja chcę potem porozdawać widzom słabym jakimś, co grałem pierwszy raz. Hacket Rakon. Dobra, to jest bardzo słabe. Jeszcze mam, mam w banku tier dwa. Ej, właśnie, kogo dodać do banku? Piszcie w komentarzach. Pozwalam wziąć te wszystkie zhakowane pety. Ej, właśnie, i komuś, jak ktoś nie ma banku, jak ktoś nie ma banku, to, to mu dam gemy, to mówcie, że, bo kosztuje bank milion gemów.
Trzy biliony ostatnie lecą. Haket cat. Ile ja mam tych haket catów? Jakbym teraz sfuzował to. Widzowie, właśnie, mówcie, sfuzować to teraz, czy nie? Czy lepiej nie? Czy się nie opłaca? Najbardziej na świecie się nie opłaca. Tylko coś innego. Ej, widzowie, ja wiem, my będziemy tak spamować, żeby nam powylatywało. O kurde, widzowie. Pomocy. Tyle mam do powiedzenia. Pomocy! Ui. Dobra, czekajcie. Ja idę sprawdzić. trzydzieści trzy tylko worków musimy. A ile tych misji będzie dokładnie? Bo ja bym chciał wiedzieć. Jakby tylko twórca Pet Simulator X byłoby na tabliczce, ile jest misji i jakie są misje. A nie, że podaje się, jak chce się transportować się sporta, że, że unotes al mission, a tak na... I będzie, że nie możesz wejść, jak, jak nie, nie zrobisz wszystkiego z tabliczki. Dobra, mam osiem milionów, czyli jak będę miał dziewięć, to sobie kupię trzy jajka. Ile worków? Widzowie, te największe się opłacają. No, jedenaście bilionów. To miało pięć tysięcy trylionów. Ile ja mam w ogóle tych? Trzy. A haksika, a haksigatory? Dwa. Dobra, będzie konkurs na pety. Bo mam pięćdziesiąt sześć petów. Ciekawe, ile jest max. Bo ja ogólnie próbuję z tego trzech milionów wydropić właśnie tego, co teraz mam. czterysta cztery demon. I ja go dostanę, to będę miał pięć trylionów peta. A wtedy konkursik, bo będę miał drugiego. A wtedy konkursik na tego peta poleci.
A w sumie teraz może polecieć też, bo mi się nie będą potrzebne te pety chyba. Chociaż nie wiem. Te hugekaty, te takie ze wcześniej, teraz są, yy, mają wartość jednego małego wiadereczka, czyli groszówkę. Bo, bo teraz będą lepsze pety. trzynaście tylko! Dobra, widzowie, dobijamy to. Jak, jak będzie jakaś jeszcze misja trudna, no to... No, nic, nic wam nie poradzę. Oskarem. Okej. Oskarem, ja Oskarenowi mogę dać... Yy... O, dobra, Oskaren wyszedł z gry jednak. Dobra, ale ja mam pięćdziesiąt sześć petów. Widzowie? Co ja mam zrobić, jak już ukończyłem misję? O, na przykład to High Tech albo The Backroom Squad. No i powinienem dostać tylko... A, dostałem te pety, to i to milion gemów dostałem. Tak. O, tego nie dostałem. W sumie chyba raz dostałem. Banking join a bank. To, to też zrobiłem. Ile tu było worków? Dobra, nie, ja chcę taką skrzynię. I tylko taka skrzynia się liczy. Jeszcze tylko cztery worki. Widzowie, to nie jest dla mnie żadne osiągnięcie. Won od tamtej słabizn, sła, słabej trochę skrzynki. Dobra, muszę worki pozbierać te, no i już lecim. I zaraz, ale widzowie, to tak szybko zleciało, że mi to zlatu, a to, a te w ogóle skrzynie łatwo się niszczy. Ale dla tych, co mają słabe pety, to nie. Bo na przykład, nie wiem, ktoś yy, im dał dobre pety, a, a musieli oddać. Nagle mają taką, yy, nagle mają taki świat i muszą yy, niszczyć yy, godzinami. Widzowie, będę to miał zrobione. Już teraz. Co teraz mam do zrobienia?
Convert trzy pets to Dark Matter. Ale który to jest Dark Matter? Bo ja się za bardzo nie znam. O! Napiszę please Dark Matter. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, co to jest Dark, jaki to jest pet. Ale co convert trzy pets to Dark? Widzowie, już, już wiem, o co chodziło. Make trzy pety muszę. Teraz idziemy na hacker portal. A jaki to był w ogóle pet? Kurde, obym miał takich dwóch jeszcze. Widzowie, idziemy, zobaczymy, czy to na pewno ta misja. Zobaczymy. Moje pety tam rozwalają skrzynki. Żebym... I chyba... I chyba już... Mm, nie. O co chodzi z tym Dark Matterem? Bo nie jest, że buły. Nie jest napisane buły. Czyli buy. Dobra, widzowie, zrąbane to jest. Gdzie jest Dark Matter? Ej, wiecie? Gdzie jest Dark Matter? To jest w ogóle pet jakiś. Czekajcie, sprawdzę na Google. Dobra, widzowie, już wiem, co to jest Dark Matter i właśnie teraz musimy iść pokupować pety. A masz. A masz, a masz. O kurde, pies aż, aż czeka. Dobra, musimy na te shopa iść. I na Dark Matery musimy... Aha, czyli stąd muszę.
Epic. A, ja potrzebuję na... <laughs> No proszę was. Weźcie się. Dobra, widzowie. To by było na tyle. W następnym odcinku już sobie podropimy. Bo jeszcze dzisiaj mam odcinek do zrobienia z Robloxa. Dobra. Jeszcze pierw kupię jajko za to, co mi zostało. Nie pokażę wam mojej twarzy. O! cztery miliony, dobra, nie. Kupujemy jednak jajeczko. Dobra. Haxigator. To chyba niego musimy włożyć, chociaż nie wiem. Nie. To jego musimy włożyć. Nie, czekajcie. Czy my naprawdę musimy Aksa? Widzowie, ja, ja tego peta miałem raz. Haket Hugekat, ale już nie mam. Kolega, kolega mi zbanował konto. Bezczelny kolega. Nie, nie. Został mi bilion coinów, dobra. Tutaj ile kosztują? Coś dla mnie musi być. Tutaj, dobra, to. Zostanie pięćset milionów. Na koniec kupujemy glitched caty. No nie są jakieś dobre, są najsłabsze na świecie. Znowu, no i dobra. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na